Stoimy przed ogromnymi wyzwaniami, czyli tymi wyzwaniami w skali, bym powiedział, globalnej, czyli musimy się przygotować na ograniczenie smogu i lepsze zagospodarowanie wód deszczowych, wód tych, które płyną przez nasze miasto, dbanie o zieleń. To też nam się ładnie komponuje z tym naszym mottem, że miasto ma być dobre do zamieszkania i wypoczynku. Będziemy robili, już to już jest, pieniądze są pozyskane na krople deszczu, więc zbiorniki retencyjne. Będziemy też zachęcali, myślę, mieszkańców do tego, żeby sami retencjonowali wodę w jakimś tam zakresie, jakim są w stanie. Więc ogrody deszczowe, dbanie o zieleń, lepsze jakby zagospodarowanie tej zieleni, to wszystko, myślę, nas czeka. Tu my jako miasto mamy pomysły, jeden zrealizowany, czyli hałda na pierwszego maja, to jest właśnie nie tylko ochrona przyrody, ale też oddanie przestrzeni zielonej do rekreacji, do wypoczynku mieszkańcom, to jest ważne. No i powstały też dokumentacje, mamy je a propos przemieszczania się właśnie takimi zielonymi korytarzami w metropolii. Chodzi o doliny naszych rzek, tutaj Bytomki, Kochłówki, więc tutaj będziemy też dążyli do tego, ażeby właśnie mieszkańców zachęcić, że to jest atrakcyjna forma przemieszczania się w metropolii, poza oczywiście transportem zbiorowym. Uspokojenie transportu w ogóle w dzielnicach stworzy taką dość dobrą podstawę do rozwoju komunikacji zbiorowej, bo tylko wtedy te autobusy czy też tramwaje innego rodzaju możliwości przemieszczania się będą preferowane. To wtedy nam otworzy taką możliwość. Niewątpliwie mieszkańca Polski czeka temat zastanawiania się nad tym, czy posiadać samochód, czy nie posiadać. Myślę, że to jest okres kilkunastu lat, żeby to życie sobie zorganizować w taki sposób, że jednak się przemieszczać, bo to będzie dalej konieczne, tak to przewiduję, no ale może nie własnym samochodem i nie jako jedyny, jedyna osoba w samochodzie, bo pola do optymalizacji jest bardzo dużo i my jako miasto też myślimy o tym, żeby tak zorganizować te dzielnice, żeby je połączyć z jednej strony, a z drugiej strony dać im szansę na taki rozwój, który będzie skutkował tym, że mieszkańcy będą mówili: tak, to jest moje miejsce na ziemi i, i chcę tu mieszkać, chcę tu żyć i chcę, żeby tu moja rodzina mieszkała. Także do tego dążymy, to jest zasadniczy cel strategii rozwoju miasta Ruda Śląska do roku dwa tysiące trzydziestego.